Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. trzysta pięćdziesiąt lat temu Pan Jezus objawił świętej Małgorzacie Marii Alacoque, że Jego serce na końcu czasów będzie ratunkiem dla świata. Czas, który przeżywamy, jest czasem serca Jezusowego. Pragnę Cię zaprosić na wyjątkowe rekolekcje Serca Jezusowego. Mam tu przy sobie wizerunek serca Pana Jezusa, które pięć lat temu zostało niejako na nowo odkryte w małej parafii Milejczyce na Podlasiu w diecezji drohiczyńskiej. Ksiądz proboszcz otrzymał informację od księdza z archiwum z informacją, stwierdzeniem, czy ksiądz wie, że ma cudowny obraz Jezusowego serca. Okazuje się, że Kościół przez wiele lat był zajęty w wieku dziewiętnastym, początek dwudziestego przez prawosławnych, więc kult serca Jezusowego ustał. Na nowo kult pojawił się pięć lat temu. Od dwa tysiące dwudziestego roku w tym małym kościółku na Podlasiu wydarzyło się blisko tysiąc udokumentowanych cudów. Jak to się dzieje, że w takiej małej parafii praktycznie co tydzień ksiądz proboszcz otrzymuje telefon z informacją, dokonał się cud. I to nie uzdrowienie z kataru siennego, ale to są cuda na przykład wskrzeszenia, jakie miały miejsce udokumentowane dwa lata temu. Ksiądz proboszcz Jarosław Rosłon wygłosi rekolekcję o Sercu Jezusowym w naszej parafii, parafii Matki Boskiej Częstochowskiej w Ostrowie Wielkopolskim od niedzieli najbliższej trzydziestego marca do środy drugiego kwietnia. Bardzo serdecznie Cię na tę rekolekcję zapraszam. To będzie wyjątkowy czas. To będzie czas Serca Jezusowego i myślę, że nie może Ci po prostu zabraknąć. Zapraszam. Dziękuję. Szczęść Boże.